Dodanie nowego towaru do bazy. Załóżmy, że mamy cztery towary, wprowadzamy piąty pod kodem numer pięć. Wchodzimy do menu, przyciskając klawisz F oraz razem klawiszem kod strzałką w dół schodzimy na dół na opcję numer trzy, baza danych, potwierdzamy klawiszem OK. Na wyświetlaczu mamy trzydzieści jeden towary, potwierdzamy klawiszem OK. Mamy trzydzieści jeden jeden edycja, potwierdzamy klawiszem OK. Kasa prosi o podanie kodu towaru, który będziemy wprowadzać. Ustaliliśmy, że to jest pięć, wciskamy piąteczkę i naciskamy klawisz OK. Kasa prosi o podanie nazwy. Część numeryczna klawiatury posiada literki podobnie jak w telefon komórkowy, więc piszemy S M S a. Ja wprowadzę nazwę test i to jest nazwa mojego produktu. Potwierdzam klawiszem OK. Kasa prosi o podanie ceny. Jeżeli zostawimy cenę zero, cena będzie otwarta. Jeżeli wprowadzimy cenę, cena będzie zamknięta. Ja zostawię cenę zerową, naciska, naciskamy OK. Kasa pyta się, jaki typ, czy to jest towar, usługa, czy opakowanie. Zostawiamy towar, usługa. Tak, staweczka V A T. Kasa prosi o podanie stawki V A T. Odpo-, odpowiednio stawka A dwadzieścia trzy procent jest pod klawiszem numer jeden. Pozostałe stawki pod klawiszem dwa jest stawka B osiem procent i tak do klawisza numer siedem, gdzie mamy stawkę G, która jest zwolniona z podatku. Ustawmy stawkę dwadzieścia trzy procent, wciskając klawisz jeden. Potwierdzamy klawiszem OK, gotówka. Mamy tutaj opcję, czy cena może być zmieniana przez kasjera, mimo że jest zaprogramowana. Zostawimy tą opcję no, domyślnie. Kla-, klawisz OK. Tak, jednostka. Zostawiamy opcję domyślnie. Brak, precyzja również zostawiamy domyślnie. Tak. Zostawiamy ru-, tutaj w tym momencie dział również domyślnie. I kilkakrotnie klawiszem OK do podwójnego kliknięcia kasy przechodzimy z powrotem do podania kolejnego towaru. Przykładowo możemy kod szósty zaprogramować.